Witam. W dzisiejszym odcinku przetestuję kosiarkę spalinową marki Toro, model dwadzieścia dziewięć sześćset trzydzieści dziewięć. Standardowo powiem o wadach, zaletach tej kosiarki, ciekawych rozwiązaniach, a ponieważ jest to właściwie pierwszy film na moim kanale o kosiarce Toro, no to jeszcze niektórym, niektórym osobom, które nie znają tej marki, wspomnę w kilku słowach, czym firma Toro się zajmuje, czy to jest dobry produkt, czy zły. Ja tak na samym wstępie jeszcze pragnę przeprosić za te różne dźwięki w tle. Dzisiaj standardowo poza z dźwiękiem śpiewu ptaków i poza dźwiękiem przejeżdżających samochodów da się jeszcze w tle słyszeć dźwięk piły tarczowej i spalinowej. Sąsiedzi się wzięli ostro dzisiaj za pracę. Odsunąłem się troszeczkę od swojego standardowego miejsca nagrań, ale wciąż te dźwięki są bardzo słyszalne, za co przepraszam, no ale trudno. Takie warunki. Muszę niestety wykonać ten test kosiarki dzisiaj, więc tak troszeczkę w ciężkich warunkach, na szybko, ale i tak myślę, że ten test z pewnością komuś będzie w stanie pomóc. Zatem model dwa dziewięć sześć trzy dziewięć. Informacje o modelu możemy znaleźć w dość nietypowym miejscu, bo pod klapką tylnego wyrzutu. Ta tabliczka znamionowa znajduje się w tym miejscu. Tak jak można tutaj rozczytać z tej tabliczki znamionowej, kosiarka jest z dwa tysiące jedenastego roku. Tutaj jest taka bardzo malutka data produkcji, klasa głośności dziewięćdziesiąt osiem, więc, do, więc dość głośna. Faktycznie jak reszta kosiarek Toro, ta jest również produkowana w U S A. No i tak jak widać, jest to model dwa dziewięć sześć trzy dziewięć. Innych informacji chyba tutaj nie ma. Jest jeszcze waga trzydzieści trzy kilogramy i myślę, że to wszystko, co możemy rozczytać z tej tabliczki znamionowej. Jest to kosiarka o szerokości roboczej pięćdziesiąt centymetrów. Obudowa cała jest jednoczęściowa i metalowa. Koła są plastikowe. Kosiarka ogólnie posiada bardzo małą ilość regulacji. Napęd jest tutaj tylko jednobiegowy. Nie mamy tutaj możliwości regulacji obrotów silnika, nie ma tutaj możliwości regulacji wysokości rączek. Jeśli chodzi o koła, są one wszystkie podnoszone osobno. Każde koło ma swoją indywidualną dźwignię, za pomocą której podnosimy kosiarkę. Z tym, że podnosi ona tę kosiarkę, te regulatory w bardzo imponującej wysokości, bo na maksymalnej wysokości możemy kosić trawę na wysokość ponad dziesięć centymetrów. Rzadko się korzysta z takiej funkcji, aby kosić trawę tak wysoko, no ale taka możliwość jest, także są tutaj indywidualne regulatory. Jest tutaj funkcja recycler, a więc funkcja mulczowania, ulepszona nieco przez firmę Toro, o czym będzie za chwilę, oraz jest opcja możliwości zbierania trawy do kosza. Po zdemontowaniu kosza w tej kosiarce akurat nie ma możliwości wysypu trawy do tyłu, oczywiście tak jakby fabrycznie. Można tu oczywiście podwinąć to wszystko jakimś drucikiem, ale to trzeba zrobić ze względu na konstrukcję klapy dość wysoko, przez co będzie ona nam sypać po nogach. Zatem jeśli chodzi o funkcję koszenia tą kosiarką bez kosza, to raczej producent tego nie przewiduje. Można to nieco oszukać, ale będzie to działać bardzo słabo. Więc jeśli chodzi o koszenie trawy w tej kosiarce, to tylko i wyłącznie funkcja mulczowania, funkcja recycler lub funkcja zbierania trawy do kosza. Silnik w tej kosiarce według producenta Toro jest to silnik marki Toro, model T X sto pięćdziesiąt dziewięć.
Jednak tutaj tak do końca nie jest silnik produkcji Toro. Nie Toro projektowało ten silnik, nie Toro tak naprawdę jest producentem tego silnika. Tak naprawdę, mimo że zachowali oni tutaj swoje oznaczenie i dość indywidualną górną osłonę, to tak naprawdę mamy tutaj do czynienia z typowo chińskim silnikiem, bo jest to silnik, który u nas w Polsce najczęściej można spotkać pod nazwą Loncin. I ogólnie na silniku w tym miejscu znajduje się taka tabliczka informacyjna, że jest tu oczywiście logo Toro, jest tutaj oczywiście nazwa, że silnik należy do firmy Toro, ale już na przykład kierując się pojemnością skokową o wartości stu pięćdziesięciu dziewięciu centymetrów sześciennych, można porównać ten silnik, ten model z silnikiem Loncina i nawet tutaj w którejś linijce, o tutaj jest napisane Family Name, czyli tam nazwa tego silnika, to jest model L C jeden P sześć pięć F A, czyli typowo widać, że jest to silnik marki Loncin. Jest to, to znaczy silnik o tym oznaczeniu, który występuje u nas często pod nazwą Loncin w innych kosiarkach i tak właśnie zostało zrobione w tym modelu, że jest to silnik, który tak jakby jest zamontowany w kosiarce Toro, tylko że właśnie ze zmienioną górną pokrywą i z nadanym swoim nazewnictwem przez firmę Toro. Tak jak można zwrócić uwagę, w tym miejscu silnik został złożony w Chinach. Tak jak widać, kosiarka produkcji amerykańskiej, ale silnik jest złożony w Chinach. Zatem jeśli ktoś będzie szukał specyfikacji tego silnika, to niech nie wpisuje modelu T X sto pięćdziesiąt dziewięć, bo prawdopodobnie znajdzie niewiele informacji, a jeśli wpisze po prostu silnik pod oznaczeniem Loncin, to bez problemu znajdzie informacje na temat tego silnika, między innymi również na moim kanale, ponieważ posiadam test tego silnika taki szczegółowo, mówię o jego wyposażeniu, o jego wadach i zaletach. Tutaj muszę o silniku niestety ze względu na to, że materiał musi być dość zwięzły, muszę wspomnieć tak tylko krótko o tym silniku. Ogólnie te silniki, mimo że niektórzy się zrazili, że w amerykańskiej firmie Toro jest chiński silnik, to te silniki są naprawdę fajne i co dziwnego wypadają trwałościowo lepiej niż silniki Briggsa, są tańsze, nie ma problemu z dostępem części do tych silników, więc tutaj akurat tego silnika nie należy się bać. Ogólnie firma Toro jest znana z produkcji bardzo solidnego sprzętu. Oni robią kosiarki praktycznie od początku, jak tylko zostały wprowadzone do użytku kosiarki spalinowe, jak zaczęło się ich używać. Ja naprawdę pamiętam jeszcze modele z lat siedemdziesiątych, osiemdziesiątych i wtedy mieli bardzo dużo trwałych modeli i właściwie ta firma istnieje do dzisiaj i jest ceniona za to, że naprawdę posiada wiele oryginalnych rozwiązań, między innymi właśnie system recycler, system napędu automatic drive system, którego test posiadam na swoim kanale. Mają dużo patentów, ogólnie są taką firmą z dużym budżetem i często projektują kosiarki dość odważne, innowacyjne, mało kiedy kopiują jakieś tam obudowy. Ze względu na to, że firma Toro postrzegana jest jako sprzęt bardzo trwały i służący do pracy w najcięższych warunkach, no to nawet w takich mniejszych kosiarkach, jakim jest model dwadzieścia dziewięć sześć trzy dziewięć, cena niestety jest mocno zawyżona, no cena jest po prostu wysoka, może nie zawyżona, bo to już troszeczkę obraża, ale jest bardzo wysoka. Tak dla przykładu ten model kosztuje, waha się cena tego modelu w granicach tysiąca dziewięciuset do dwóch tysięcy złotych. A tak naprawdę gdy przyjrzymy się tej kosiarce bliżej, to nie grzeszy ona w żaden sposób jakoś wyposażeniem. Kosiarkę z tym wyposażeniem, z tym silnikiem nawet, bo silnik Loncina jest stosowany bardzo często w chińskich kosiarkach, można kupić za tysiąc złotych.
Tutaj płacimy dwa razy tyle tak naprawdę za to, że mamy markę Toro, ponieważ nie mamy tutaj jakichś rozwiązań, które ułatwią nam pracę. Kosiarki w tej cenie potrafią być już czterofunkcyjne, tutaj mamy tylko dwie funkcje. W tej cenie kosiarka nie grzeszy ani szerokością roboczą o wartości pięćdziesięciu centymetrów, ani tym, że mamy tutaj tylko napęd jednobiegowy, nie mamy nawet możliwości regulacji wysokości rączek, nie mamy tutaj centralnej regulacji wysokości. Nie ma się co oszukiwać, jest wiele zbędnego wyposażenia w kosiarkach spalinowych, jak na przykład rozrusznik elektryczny, sprzęgło noża, są to takie dodatki, bez których można przeżyć, ale jak dla mnie centralna regulacja wysokości ze wspomaganiem jest bardzo wygodna i wcale nie jest bardziej awaryjna od indywidualnych regulatorów, a z pewnością jest znacznie szybsza i znacznie wygodniejsza. Więc skoro wysoka cena tej kosiarki nie wpływa na to, że jest tutaj mnóstwo dodatkowego wyposażenia, to może wpływa na to, tak można sobie rozumować, że może wpływa na to, że elementy, które tutaj są, są zrobione bardzo solidnie. No i na przykład można by tutaj według producenta sugerować się tym, że metalowa obudowa jest tutaj rozwiązana w jakiś inny, trwalszy sposób w porównaniu do chińskich kosiarek. Otóż tutaj również, szczerze mówiąc, szału nie ma. Kosiarka ta, jak każda z metalową obudową, tak jak widać, może tutaj bardziej jeszcze pochylę tą kosiarkę, pokryła się warstwą rdzy. Spotykałem mnóstwo kosiarek Toro, które korodowały na wylot i tak naprawdę, mimo że producent w jakiś tam sposób reklamuje tę obudowę, że ona nie koroduje, jest troszeczkę lepsza, to jest to tak naprawdę guzik, prawda? Kosiarki Toro rdzewieją tak naprawdę jak każde inne kosiarki. Tak jak można zwrócić uwagę pod spodem, tak jak narzekałem w kosiarkach M T D, w kosiarkach Einhell na wszechobecny plastik w miejscu pracy noża, to samo jest w kosiarce Toro, która jest tak naprawdę droższa o sto procent. Również tutaj w miejsce całego wyrzutu fakt, że w nieco solidniejszy sposób, bo mamy tutaj takie wzmocnienie, ale również to wszystko jest tutaj wykończone plastikiem. Cała osłona paska, cały ten tył, cały przód z tymi śmiesznymi łopatkami, takimi do prowadzenia trawy. Całe tak naprawdę poniekąd mocowanie przednich kół jest również zatopione w plastiku. Więc i tutaj nie można znaleźć uzasadnienia, dlaczego ta cena jest wyższa. Kolejna, kolejny przykład, tutaj mamy przekładnię firmy General Transmissions, czyli przekładnię, która jest teraz wszechobecnie stosowana nawet w chińskich kosiarkach. Nie umiem tutaj, nie chcę teraz ślepo strzelić, ale na pewno jest stosowana w kosiarkach Oleomac, czyli można zwrócić uwagę na to, że firma Toro nawet nie włożyła tutaj własnej przekładni, tylko stosuje gotowca, którego można spotkać na między innymi w marce Oleomac, a podejrzewam również, że można tę przekładnię spotkać u wielu chińskich innych producentów. Dodatkowo napęd w tej przekładni jest włączany w najprostszy sposób, bo poprzez naciąg paska. Po prostu włączając napęd, yy, przekładnia odchyla się, przez co jest naciągnięty pasek i kosiarka po prostu zaczyna się poruszać. Kolejna sprawa to system recycler, który Toro mocno reklamuje w swoich kosiarkach. Owszem, w kosiarkach większych często są takie przykręcane do obudowy wypustki, zazwyczaj trzy lub cztery. No i one mają sprawić, że pokos, który kosimy, jest przy górnej części obudowy, jest tak jakby spychany w dół, aby nóż go docinał i często ostrze w tym miejscu ma jeszcze taką dodatkową łopatkę, która nam docina to wszystko. Jak można zwrócić uwagę, w tym miejscu tak naprawdę nie ma czegoś takiego zastosowanego, no poza tym, że funkcja osłony napędu poniekąd może nam powodować takie zawirowania. Dodatkowo są tutaj troszeczkę źle rozwiązane, na przykład ten wpust tutaj i to, że ta klapka Ta zatyczka tego wyrzutu do kosza jest zrobiona w taki bardzo pośpieszny sposób, że tutaj jest duża dziura, w którą wpadnie nam ta trawa i która będzie nam wypadać nieregularnie. No, dążę do tego, że funkcja mulczowania nie jest tutaj w żaden sposób jakoś ulepszona, nie różni się ona w tym od standardowych kosiarek, zatem tutaj również płacimy tak naprawdę za nic. Nie ma tutaj typowego dla Toro systemu recycler, nie ma tej dużej drugiej łopatki na ostrzu, jest tutaj po prostu taka zwyczajna funkcja mulczowania trawy. Zatem no póki co ta kosiarka ma dość dużo wad jak na tą cenę. Chiński silnik, skromne wyposażenie, to co jest z wyposażenia jest bardzo delikatne, tak jak widać spód wykończony plastikiem. Kolejna sprawa to na przykład to, że w tych kołach nie ma łożysk, są tylko po prostu takie metalowe tulejki. Fakt, że no często tulejki w kosiarkach Toro są trwalsze niż na przykład łożyska w chińskich kosiarkach, no ale tak jak można spojrzeć, jest to kosiarka z dwa tysiące jedenastego roku, ma sześć lat i na kołach jest to już du- dość duży luz, charakterystycznie ze względu na brak łożysk koło wpada w rezonans. Jest tutaj już taki dość spory luz, na tylnych kołach jest mniej więcej to samo, zatem i tutaj producent Toro nie poszalał. Żeby tutaj jeszcze dolać oliwy do ognia, to jeszcze troszeczkę powiem, że tak, no to co o czym wspomniałem, funkcja mulczowania, czyli system recycler, działa tutaj bardzo średnio ze względu na to, że jest to taki trochę ubogi system recycler. To kolejna sprawa, że jest to kosiarka dwufunkcyjna. Drugą funkcją jest zbieranie trawy do kosza. Tak jak można zwrócić uwagę, po otwarciu tej klapki już wszyscy będą wiedzieć po prostu, o co chodzi. Ten śmieszny włazik wielkości nawet mniejszej od tabliczki czekolady to jest po prostu zdecydowanie za mały do kosiarki spalinowej. On tutaj może się zapychać. Niektórzy mogą się sugerować, że tutaj właz tego kosza jest bardzo wysoki, bo jak go zaczepimy tutaj, to wydaje się, że tutaj ten wlot jest bardzo duży, ale to, co jest w tej kosiarce, ten malutki włazik jest zdecydowanie za mały. Po prostu ta kosiarka będzie się zapychać bardzo szybko mokrą trawą. Nawet jak będziemy kosić gęstszą trawę, to po prostu ten właz się tutaj zapcha, będzie trzeba zdjąć kosz, to wszystko przepchać. Producenci innych kosiarek robią wyższe te wyrzuty, żeby ta trawa po prostu miała lżej, żeby łatwiej była nabijana do tego kosza, a Toro poszło w drugą stronę. Poszli na taką łatwiznę, że zrobili po prostu takie malutkie okienko, przez które po prostu ta trawa będzie bardzo słabo zbierana. Tak więc tak naprawdę po tym wszystkim, co powiedziałem w tym filmie, można stwierdzić, że jest to chyba najgorsza kosiarka, jaką miałem do tej pory możliwość testować. Dostajemy tutaj produkt o mocno zawyżonej cenie, z silnikiem, który chcielibyśmy, aby był amerykański, chcielibyśmy, aby był produkcji Toro, żebyśmy dopłacili do amerykańskiego silnika, między innymi ze względu na to, że na przykład mamy dość obecnych Briggsów. A tutaj pod osłonami Toro kryje się chiński silnik Loncin. Funkcja tej kosiarki, recycler, jeśli jesteśmy nawet, o, powiem jeszcze o jednej rzeczy, na stronie producenta Toro, jeśli jest opis tego systemu recycler, to można tam na filmie zwrócić uwagę, że widać te trzy charakterystyczne wypustki.
na tym filmie po prostu, że widać to podwójne ostrze, a tak naprawdę później w kosiarce, którą kupujemy, tego nie ma, ponieważ ten model akurat nie posiada tych wypustek i tego podwójnego ostrza, czyli tak naprawdę film nie odnosi się nawet do tego modelu. Nie dostajemy tutaj łożysk, napęd jest tak naprawdę również nie produkcji Toro, tylko firmy General Transmissions. Te funkcje, które tutaj mamy, mulczowanie jest niedokładne, funkcja zbierania trawy do kosza jest również niedokładna ze względu na małe okienko. Wykończenie tej kosiarki również nie różni się w jakiś zaskakujący sposób od innych kosiarek. Owszem, może mamy tutaj troszeczkę większe metalowe mocowanie rączek, ale no na przykład sam uchwyt linek jest już w pełni plastikowy. To wszystko to wygląda po prostu tak jak w innych kosiarkach. No nie ma tu jakichś takich fajerwerków, na których moglibyśmy na przykład się oprzeć, które moglibyśmy zaprezentować sąsiadowi, że mamy firmę Toro, że kupiliśmy kosiarkę firmy Toro i że ona będzie po prostu bardzo, bardzo trwała. Jedyne, co w tym modelu się producentowi Toro udało, to faktycznie to, że się odważyli na chiński silnik, bo nawet ten Loncin jest lepszy od obecnych silników Briggsa, w każdym razie od tych małych serii, i faktycznie działa on naprawdę sprawnie. W tej kosiarce ma sześć lat ten silnik i naprawdę działa bez zarzutu. Dodatkowo jest tutaj już system automatycznego ssania w tym silniku i ogólnie silnik tutaj jest naprawdę fajny. Gdyby producent Toro nie odważył się na chiński produkt, tak jak do tej pory nie odważyła się między innymi Husqvarna, nie odważył się na to Viking, no i oczywiście Honda, ponieważ Honda od zawsze stosuje tylko swoje silniki w swoich produktach, ale Toro się przełamało, zastosowało tutaj chiński silnik, przez co kosiarka jest tańsza w produkcji i również nieco tańsza w sprzedaży. Tak więc potencjalni klienci, którzy zdecydowali się na zakup tej kosiarki, mogą być między innymi zadowoleni z niej ze względu na silnik. Wiele osób wiesza na przykład psy na obecnych produktach Vikinga, czy też obecnych produktach Husqvarny, kupując je z tymi małymi Briggsami, ponieważ mają ogromne problemy z silnikami, jak, jak nie falujące obroty, to bardzo miękki wał, to pękające miski olejowe, a tutaj producentowi Toro udało się po prostu wstrzelić w silnik, który jest całkiem niezły. Poza tym niestety nie ma tutaj jakichś zalet, które poleciłbym w tej kosiarce. Tak jak już zresztą kilkukrotnie powtarzałem na filmie, jest tutaj kilka rozwiązań, które zostały po prostu skopane. Jeśli ktoś mimo wszystko zdecyduje się na ten produkt, ponieważ lubi tą firmę Toro i jakoś, no nie wiem, z jakiegoś powodu jednak przypadła mu ta kosiarka do gustu, to jest ona zalecana raczej na nieduże powierzchnie, do dziesięciu arów. No i oczywiście jedną z zalet tej kosiarki jest niesamowita prostota obsługi. Trzymamy tylko hamulec bezpieczeństwa, pociągniemy za sznurek, nie ma tutaj żadnego manualnego ssania, żadnych pompek, jest automatyczne ssanie, czyli czy silnik jest zimny, czy ciepły. Pociągamy za sznurek, kosiarka odpala, a napęd jest dołączany tą dźwignią. Po jego wciśnięciu kosiarka się porusza, po odpuszczeniu kosiarka się zatrzymuje. Prowadzenie tej kosiarki bez włączonego napędu jest na takim średnim poziomie, da się wyczuć, że tutaj zębatki z tyłu w kołach dają jednak lekki opór. Niestety firma Toro w tych takich biedniejszych produktach, w tych takich mniejszych modelach bardzo kuleje z trwałością i tak naprawdę aż wstyd, że oni montują na tych kosiarkach, na tych malutkich swoich tańszych modelach tabliczki z napisem Toro. Firma Sabo na przykład, nawet od tych najmniejszych modeli, to zazwyczaj robi trwałe produkty. Praktycznie od najmniejszego modelu zawsze są to aluminiowe, solidne obudowy, zawsze jest tam system Turbostar, zawsze oni w firmie Sabo wkładają silniki troszeczkę większe, troszeczkę lepsze niż Na przykład kosiarka tego wymaga, obudowa, żeby zapas mocy był większy, a producent Toro po prostu wciska taki kit, a widziałem jeszcze gorsze plastikowe kosiarki Toro, które po prostu rozpadały się w błyskawicznym tempie i były bardzo delikatne. Zatem ogólnie tych mniejszych modeli Toro nie polecam. Polecam za to pozostałe swoje filmy na swoim kanale, między innymi test tego silnika T X sto pięćdziesiąt dziewięć, a więc tego modelu Loncin o pojemności stu pięćdziesięciu dziewięciu centymetrów sześciennych, który już jest albo wkrótce będzie na moim kanale. Zapraszam do testu pozostałych kosiarek, może jakaś inna z kosiarek spodoba się, która jest obecnie w sprzedaży, a której test mam na swoim kanale. No i oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału, aby na bieżąco śledzić jakieś ciekawe filmy o kosiarkach spalinowych. A na dziś to będzie tyle. Zbieram się do domu, słyszę, że sąsiad już chyba wie, że wracam do domu, zatem skończył swoje cięcie desek, bo nastała w końcu upragniona cisza. Zatem jeszcze na chwilę odpalę tę kosiarkę. No i cóż, dzięki bardzo za oglądanie.